Witam, pozdrawiam serdecznie, jestem z leśnym kompanem na krótkiej przerwie. Mały łyk z manierki za wasze zdrowie, proszę państwa. Manierka US Army w drodze do rezerwatu przyrody Szachownica. Tak się prezentują widoki. Piękny las. Taki zagajnik, można powiedzieć. Ja sobie trochę przycupnę. Co chciałem powiedzieć? Chciałbym podziękować jeszcze za oglądanie tych materiałów z moim udziałem, z udziałem mojego leśnego kompana, który ze mną mi towarzyszy. Do szachownicy zostało nam około 1,5 kilometra drogi, także niewiele. Zapraszam na kolejne materiały. Mundur cyfrowa flora, buty Bundeswehr 2005, plecak Bundeswehry 65 litrów, czapka Helicontex WZ93 letnia. Tam każdy duma swoje. Tam w Rosji każdy duma, bo to jest normalne, że tam każdy duma. Bierze fajeczkę i duma o żonie w Turcji. Pozdrawiam serdecznie, Daszbur.